Ola Aleksandra ze Zakopanego z zespołu imieniem Klimka Bachledy. Kategoria drugo, 12 do 18 roków, śpiew pasterski. Pytamy piyknie Ole.
Hej, krowy moje, krowy, hej, kawy się pasiecie, hej, dejce na nędzówce, hej, kunice ne jecie, hej, dejce na nędzówce, hej, kunice ne jecie. Hej, kiedy ja se pasem krowę na polanie, hej, po wierzchach się niesie, tu moje śpiewanie. Hej, po wierzchach się niesie, tu moje śpiewanie. O, pasie, paś. Po cztery, po osiem za jednym chodziły, Jose sama jedna jucha uwiedła. Jose sama jedna jucha uwiedła. Juchasi, juchasi, łowiecki po lesie, łowiecki się pasą, juchas nie wie kasą. Łowiecki się pasą, juchas nie wie kasą. Folak paśli, potracili, poszli szukać, pobłądzili, poszli szukać między skole, hań się pasły łowce białe. Poszli szukać między skole, hań się pasły łowce białe. Hej, kłozicka rogato, hej, idzie do doliny, hej, idzie do doliny szukać zieleniny.
Hej, idzie do doliny szukać zieleniny. Hej, paście się, hej, mi krowy po zielonej trawie. Hej, ja się nie wyspała, ciężko mojej głowie. Hej, ja się nie wyspała, ciężko mojej głowie. Pasła pasterecka, troje bydlątecka. Jeden woł, drugi woł, trzecio jałowecka. Jeden woł, drugi woł, trzecio jałówecka. Słonecko zachodzi, już się spać pobiero. Ja zeniem krowecki, to tam nie weziero. Ja zeniem krowecki, to tam nie weziero. Bóg zapłać.